To zielone może teraz, tak dla odmiany. Dawno tam nie byliśmy.
Dawno tam nie umarliśmy, znaczy nie wygraliśmy.
No. No właśnie.
A w sumie jedno i drugie. Nie zwróciłem uwagi, jakie mam zadanie.
Nie umrzeć.
Zadaj 300 obrażeń z recyklera. Super. Tak, no już lecę. Tymczasem zadanie niżej. Przeszukaj skrzynię.
A jest do wykonania w drużynie?
Ej, w sumie... Nie. Do wykonania w drużynie jest zadaj obrażenia z broni pierwotnych. Dlatego mówię, że ja zacząłem grać pompą tą szybką. Ale za dużo nie postrzelałem jeszcze z niej.
Ja postrzelałem i źle się to dla mnie skończyło.
Dlatego... Więc chyba zamiast brać pompę, to będę brał M-kę, zamieniał sobie na tą pierwotną, bo ona nie jest wcale aż tak zła, jeżeli, znaczy w obrażeniach jest dobra. Peter, wsparcie.
Aha, to tak też się... Dobra, ale potrzebuję ammo do pompy. Bo troszeczkę mogłem wystrzelać.
Dziękuję za pomoc, była bardzo mile widziana.
<coughs> To rzucisz jakieś ammo?
A może...
Proszę. To rzucisz jakieś ammo?
Mam 4 ammo, gościu.
Też mam 4. To ja się zajmę tam. O kurde.
Co, zabiłeś go z tego?
Nie, nie spodziewałem się tego, co zrobi.
A co zrobił?
Nic nie zrobił.
Dobre. Ona miała to wyzwanie? Miała wyzwanie.
Dostajemy z pleców.
Skąd dokładniej? Widzę kolegę.
Gdzie?
Leży. Nie, bo te zadania legendarne chyba... Noż ja pierdzielę.
Tylko nowo na zielonym ktoś był. Mówiłem.
W krzaku siedział. Okej. Ja mam problemy naturalne. Mianowicie atakują mnie.
Tyle, com się uleczył.
Dobra, tam nie marudź. To było Peter, możliwe, że jest potrzebna twoja interwencja.
Co się stało?
Strzelił do mnie ktoś i nie wiem skąd. Chyba że to ty byłeś, bo śmierdzielem dostałem.
Nie.
Ale ktoś to musi być, bo się pali. Są.
To ty strzelałeś. A nie, tam jest. O, tam jest.
Noż jasny gwint.
Leci do mnie. Jest krak.
Jezus, gościu ma minus 75 po białym. Peter biegnie do ciebie, on ma mało, on ma już biały. Brawo.
Gdzie ty jesteś?
Podniesiesz? Tu jestem. Masz co, mieli coś do... Noż kurna! Bot? Nie.
Nie.
Żebyś mnie podniósł szybko.
On tam się czai.
Ja mam potki, a apteczki mi trzeba. No a mówisz nie?
Dobra, dostał.
To jeszcze się zrespili, Peter, ja bym uciekał.
Dobra, jeden jest krak. Leży.
No i idą kolejni. Powiedz, że mieli apteczkę tamci.
Leży.
No Peter, chowaj się, ja nie mam jak go zdjąć z takiej odległości. A mam. Geniusz. Opali się.
Gdzie jest?
Weszli tam. Na dachu jest. Peter, wiesz co ja bym ci radził? Fa.
Leży. Strefa.
Podniosę cię, nie?
Nie.
To nawet nie.
Ukryłem się przed nimi, żeby nie zdobyli moich przedmiotów.
Wiesz co ci powiem, nie podoba mi się moja sytuacja. A może im trochę poprzeszkadzać? <laughs> I dostają. Ej, polą się.
No to ich dojeżdżaj.
O kurde, no! Ten nie zachował tego. No wypierd.
<laughs> Tak.